Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. Jak można było zauważyć poprzednim razem, nasz dom w Wierzbowej Zatoczce spłonął niestety. Był pożar, no i nasz dobytek poszedł z dymem. Na szczęście nasi simowie mieli jak dość dosadne, czy dosadne, dość obficie zaopatrzone konto, dzięki czemu mogli sobie natychmiast kupić nowy dom i tak zrobili. Wyprowadzili się z Wierzbowej Zatoczki do Windenburgu, czy do Windenburga, nieważne. No i kupili sobie właśnie taki oto domek. Tutaj jak, jaki widzimy, jest po prostu przepiękny, bardzo mi się podoba. Jest on z galerii, ale on trochę został przeze mnie w środku zmieniony, w drzewo. Bowiem, bowiem, bowiem jest bardziej przystosowany oczywiście do czasów, w których nasze simy żyją. Dobra, zobaczmy sobie na szybciutko, naprawdę na szybciutko na dole, jak to wszystko wygląda. Nasze simy są smutne z jednego powodu, były świadkiem y, śmierci, niestety. Y, tutaj mamy kuchnię. Tak ona tutaj wygląda, jest dużo większa niż była poprzednio. Z kuchni jest wejście do łazienki. Tutaj na prawo od wejścia mamy taki salon. Do góry natomiast mamy sypialnię. Jedną tutaj na dwójkę dzieci, drugą tutaj dla Mariana łazienkę i trzecią sypialnię dla naszych rodziców tutaj. No. I tak to wygląda w ogrodzie, tam za bardzo nic nie ma takiego, jest tylko ognisko. Mamy tutaj tą studnię życzeń i na razie to wszystko. Dom jest piękny, pokażę Wam go w galerii może. Tak, to jest ten dom, to jest y, modyfikacja przez Z O A osiem siedem i tak on właśnie wygląda, nazywa się Windenburg Home i o. Tak on wyglądał na początku. No. A, jeszcze, no tak, jeszcze jadalnię. Jeszcze jadalnię muszę Wam pokazać. Jadalnia jest tutaj od razu przy kuchni, tu. O, właśnie. No i zaczynamy od porodu, słuchajcie. Marianna, Marianna w ogóle jest brudna, ona chyba się posikała wcześniej. <laughs> um, tak, Marianna jest, Marianna jest w trakcie porodu. Zaraz się coś urodzi i mam nadzieję, że to będzie dziewczynka. W ogóle coś chciałam zrobić jeszcze. Aha, ona ma w wyposażeniu Um, nagrobki. Musimy je na razie tak postawić. Ja sobie poza nagraniem tutaj zrobię dla nich, tych naszych seniorów zmarłych rodu, jakieś e, <laughs> coś cmentarnego bardziej. Aha, i nasza krowa. Moment, moment. Dobra, tak, z domu udało się uratować nagrobki, krowy oraz inne rośliny na zewnątrz. E, o, o, dlatego, dlatego sobie je później posadzimy. Tu mamy karmnik dla ptaków, nigdy tutaj nic z tym nie robiłam, ale najpierw poród. Boże, mam nadzieję, że to będzie dziewczynka. Chcę dziewczynkę. E, chciałam, żeby ona urodziła dziecko tu. Pusta ko... Kurde. Jeszcze raz. <laughs> Tak, kołyska na razie będzie w ich sypialni tutaj. Um, a potem zobaczymy, co się urodzi i jak to wszystko rozplanujemy. Dobra, niech będzie tu. Dobra, mamy. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Urodź dziecko i musisz iść się wykąpać, bo jesteś... No, nie mogę w ciebie trafić, brudas. Dobra. Zobaczymy, co się urodzi. Chłopiec, no nie, nie chcę kolejnego chłopca. <laughs> Dlaczego? Chciałam dziewczynkę. Nie chcę chłopca. Dobra, będzie Włodek. Wły. Włodek, no trudno. Z jakiej paki ty jesteś szczęśliwa? Przecież ty nie lubisz dzieci. Eee, no to co? Szybko wykąp się. I trzeba zrobić coś do jedzenia, jakąś kolację, nie? By się przydało. W ogóle parapetówę chyba <laughs> trzeba urządzić. Eee, podaj śniadanie. Może być jajecznica wiejska. A ty, Wacław, ty musisz się zająć... Musisz się zająć naszym nowym dzieckiem. E, musisz... Nie, bo ty nie możesz karmić. Ty nie miałeś karmić. To ona miała tylko karmić. To porozmawiaj, przytul. W ogóle się nie cieszę, że jest to dziecko. Wkurza mnie, że jest znowu chłopak. Jestem naprawdę rozczarowana, wiecie? A, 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 nasza mućka tutaj, nakarm. O, i tu mamy dzwonki. I wsyp ziarna.
O, już są ptaszki od razu. Ale fajnie. Czemu one tak migają? Co jest znowu z tym nie tak? Mamy ptaki i mamy krowę. Jest pięknie. A może spróbujmy studnię życzeń, już dawno tego nie robiłam. Złóż datek najpierw. Dobra, niech będzie tysiąc. Mamy jeszcze polisę. <laughs> Czy ubezpieczenie. Tutaj mamy rośliny jeszcze zebrane wcześniej, przed wyjazdem. Z czego jest niezadowolona? To nie, to nic nie dajemy, jak jest niezadowolona. Ale jakie są życzenia w ogóle tutaj dostępne? Lepszych ocen, młodzieńczy wigor, romans. A spróbujmy romans, to co, że będą negatywne? Spróbujmy. Ale jest, na zielono coś. To coś się udało. Co, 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 co? Co tu się dzieje? Umiesz chyba najlepszą gadkę na podryw. Co tu jest? Mistyczne porady romantyczne. No przecież nie mamy tutaj nikogo, kogo można byłoby poderwać. No ej. No ej, tak nie może być. Tak nie może być, słuchajcie. Przecież my tutaj nikogo nie znamy. Nie ma tutaj chyba nikogo w okolicy, kogo moglibyśmy poznać. Tak mi się coś wydaje. No trudno, to w ogóle to lepiej odrób lekcję, dziecko. I ty też odrób lekcję, bo wy w ogóle lekcji nie robicie. No. Marianna, a ty... Aha, ty sobie jesz. A czy ty się wykąpa... Czy ty miałaś się wykąpać? Co ci znowu tam nie pasowało? Nie możesz się pewnie dostać, co? Dobra, potem to poprawię, chodź na dół się wykąpać. Boże, jakie to są sieroty po prostu. Wykąp się tutaj. Tyle łazienek, a ona nie może iść do innej. Wiem, że ja jej to wybrałam, ale jakby nie mogła iść do tej drugiej, bo... Te ptaszki takie fajne, podobają mi się. W ogóle fajne akcesoria, jakieś takie bardzo klimatyczne. I nagle teraz zawstydzona, tak? No dobra, w ciąży byłaś, zdarza się. Nawet ciężarnym. Dobra, a Wacław, co ty robisz? Wacław, ty idź lepiej pobiegaj. A, tak, uprawiaj jogging. To nawet pasuje ten niebieski kolor w domu, w tym pokoju, no to pff, mają przynajmniej chłopaka. Do tego pokoju nie będzie kłótni, czy różowy, czy niebieskie między dzieciakami, no ale kurde, no znowu chłopiec.
Chciałabym mieć kol- kolejną. Czy chciałabym mieć córkę, a nie chłopca? W ogóle kiedy ma Wacław, Wacław urodziny? Powiedzcie mi. Kiedy ty masz, chłopie, urodziny? Za pięć dni już. I ty będziesz emerytem, może dam, a ty, ty jesteś jeszcze... Ona jest jeszcze młodą dorosłą, ej, przez tę ciążę. Ona znowu będzie tak samo długo żyła jak Augustyna. A może damy ci jeszcze jedno dziecko, jeszcze jedno podejście? Hmm, chyba nie. Chyba już starczy. Trójka dzieci chyba, chyba nam starczy. Dobra, już ci lepiej chyba, tak? Tak jest. Yy, dobra, ty jesteś szczupła, ale musisz nakarmić dziecko i to będzie na tyle, jeśli chodzi o tego naszego Włodka. Yy, tak, nakarm piersią. Innej na razie możliwości nie ma, chyba że wydoimy krowę. Słuchajcie, to będzie nasza krowa, nasz dostawca mleka. I wtedy będzie mógł Wacław je e, karmić, nasze małe dziecko. E, no i to chyba byłoby na tyle. I w ogóle ten dom jest fajny, bardzo on mi się podoba, ale nie ma miejsca na fortepian. Chyba muszę ściągnąć jakieś pianino, bo jest mniejsze. A on potrzebuje... No już daj spokój, że w ogóle nie znaleźć tego człowieka, co tam umarł. Um... No i to by było na tyle. Może zaprośmy dzisiaj właśnie tych rodziców jej. Dobra, jest... Aha, jest dopiero ósma rano. No to nie, no to na obiad może. Czekajcie, ile nas jest? Cztery. Czterech, tak, tego nie liczę. Sześć miejsc, to jeszcze jedno krzesło by się przydało. Krzesło jedno by się przydało i, i, i wszyscy by się zmieścili, nie? Dobra, tak zrobimy. Kupimy jeszcze jedno krzesło. Tylko nie wiem, czy mi się tutaj zmieści. No nie, no właśnie. Dobra, wiem, że zejdziecie stąd, ale... Kurczę, nie zmieści mi się przez drzwi. A tak? Tak nie, bo później nie przejdą. Też nie. Tak jest, tak było... A, gdzie, no. Chciałabym tutaj. Ale nie mogę przez y, zasłonę. Coś z tą zasłoną muszę zrobić. Poka teraz. No i cały czas nic. No to co ja mam zrobić? Usunę chyba to, chyba że przesunę to tutaj gdzieś. I tak lipa. Ale suchar, słuchajcie. Dobra, sprzedaj. A teraz? Teraz tak, teraz mogę. Ale nie mogę, bo tutaj są drzwi. Ale chyba teraz będzie dobrze, bo tu będzie w miarę na środku i tu się zmieści teraz chyba, nie?
Nie. A dlaczego? Bo jest zasłona, po prostu Sima sprzedałam. Dobra, teraz będzie pasowało. Tam jest trójka, trzy, siedem, dobra. Tak, żeby każdy się zmieścił. Zapraszamy rodzinę Marianny do, do nas. Do... To nie udało, nie udało nam się ich odwiedzić. Ale no trudno. Um, Boże, dziecko, ja wiem, że ty jesteś flirciarski, ale co ja mam ci na to poradzić? Ty nikogo nie znasz. Nie chodzi tutaj nikt, to jest taka wioska, że, że tu pewnie nikogo nie ma i, i tyle. Trzeba będzie gdzie, gdzieś tutaj zaprowadzić do jakiegoś parku, może kogoś poznasz. O Boże, z dzieciorami to tak jest, wiecie? Dobra. Smutny, smutny. Ty możesz tu przygotować... A nie, ty będziesz przygotowywała na... Czy zrobimy zwykłą imprezę, czy tą punktowaną? Hmm, chyba zwykłą mi się wydaje. Dobra, dzieciak nakarmiony, wszystko jest z nim w porządku. Ty za to możesz się zdrzemnąć, bo jesteś zmęczona, później będzie ci się chciało spać. E, tak, zdrzemnij się i w ogóle musicie pozajmować łóżka. To jest twoje łóżko. To jest twoje łóżko. No. E, ty jesteś głodny, zjedz sobie śniadanie. Ym, Franek. I to ty jesteś po biegu, to też możesz sobie coś zjeść, ale ty to jedynie możesz się e, połakomić na wodę. E, tak, zjedz na szybko. Albo mleko, dobra, mleko od krowokwiatu. <laughs> Możesz się tym posilić. E, obserwuj ptaki. Dobra, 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 dobra. E, a nasze dzieciaki, ty bardzo smutny. Też sobie weź jedzenie. To w ogóle swoja praca domowa, dlaczego jej nie wziąłeś? Potem któryś z was musi... I będziemy szykować się na obiad. Augustyna będzie musiała coś dobrego ugotować. Zobaczymy jeszcze co takiego. Może coś wykwintnego? Możesz, możesz już wykwintne danie. Ale ty masz chyba pierwszy poziom tylko. Więc tu nie będzie nic odkrywczego. O, może pasta primavera będzie na przyjęcie. Jak się prześpi, to wtedy zrobi nam już obiad. Zaprosimy tutaj naszych simów i będziemy, będziemy gościć. Taka mała parapetuwa dla rodziny z strony e, Marianny. Dobra. Boże, wy smutni cały czas. Naprawdę, nie znaliście ludzi, a wielce, wielce przeżywacie. Tak, ty, woda. <laughs> Śniadanie w ogóle do lodówki, bo już żeby się nie zepsuło od razu, szkoda pieniędzy, nie mamy aż tak dużo, chociaż szkoda pieniędzy, wydałam leonów na studnię życzeń. Witalne, no ludzie.
Ludzie, chyba że będzie jakaś nas... Chyba że będzie jakaś nastolatka, to wtedy was chcę. To tu przylos. Aha, ten. Lukas Münch, czy tam jakby to przetłumacz-, prze-, przeczytać. Ym, kto ma go powitać? Chodź, dobra. I Ulrike Faust. Ciebie, Ulrike, chyba jeszcze nie znałam. Wesołe zapoznanie, ty ogólnie jesteś dorosła, no właśnie. Dobra. Zaproś ich do środka. Yy, raz, dwa i będziemy ich... Nastolatka? Nie, młoda, dorosła. No kurde. Dlaczego? I, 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 i ona zrobi obiad. Mam nadzieję, że mi nie capną tego obiadu. Marian, jako że jesteś najstarszy, to pozmywaj naczynia. Yy, możesz skorzystać. I tobie brakuje zabawy, nie? No to możesz sobie poczytać w międzyczasie jeszcze jakąś książkę. O właśnie, czytaj coś. I potem będziesz mógł pogadać z sąsiadami i ich wyprosić delikatnie i grzecznie. Kiedy za trzy godziny, o, za trzy godziny trochę późno, my chcemy koło pierwszej. Chciałabym koło pierwszej przynajmniej zaprosić, yy, zaprosić naszą rodzinę. Dobra, no dalej, ty idź, chłopie. Chłopie, za czym ty czekasz? Za czym czekasz? Dobra, kończymy imprezę. <laughs> Tak, chcemy. Chyba nie jesteśmy tu mile widziani. No nie, nie za bardzo. Mamy mieć gości. A jak ona sobie weźmie talerz? Nie, idą sobie, dobra. Um, to tak, jest dwunasta. Myślę, że powoli możemy zapraszać simów. Mm, flirciarskiego S M S-u do kogo? Bla, bla, bla. Przeglądaj sieć, zrób praca rodziny. Gdzie to jest? Gdzie zaproś, zaplanuj wydarzenie. Jestem już ślepa. Starość. Zwane S K S-y. Gdzie, gdzie w tym talerzu tutaj? Wynocha. Ja? Przecież to obiad zawsze był. Zmienili nazwę chyba, nie? Dawno tutaj już nie zaglądałam. Upiorne przyjęcie, wesele domowe, incognito, kiełbasa, czarno-biała impreza taneczna. Teraz kolacja nagle. Gospodarzem jest oczywiście Maryna. A goście, no to tutaj nasza rodzina. Wilhelmina i Bogusław zrobili się starzy. Ale to teraz musieli jakoś. O, i oni. Żywieniowca nie potrzebujemy. I tak tutaj.
No i widzicie, jaka bezczelna. Weź ją, weźcie ją, wyproście. Pożegnaj się. Co to się dzieje? Można sobie stąd iść, przepraszam. Czy ty możesz stąd iść? Dziecko, dziecko, jak ci się chce siku, to idź siku. Ci, ta jak odwalona po prostu. Ale weźcie wyjście, wy tutaj nie jesteście w ogóle zaproszeni. Wyproś. I ty też, Urlikę wynocha. Urlikę Faust, Urlikę Pięść się <laughs> nazywa. E, dobra. No. Dzień dobry, moje drogie panie. Krystyno, wyglądasz puenty, jakaś nowa grupa, jakby teatralna. Ym, czego on opłakuje? No i znowu się w-, wprawił w taki nastrój i, i tyle. A ty też to już nie <laughs> pamiętasz? Dziecko, gdzie ty jesteś? Ty jesteś nadal w toalecie? Już, tutaj przyłazić. A oni mieli wyjść.
Benarlamusti?
Wiesz co? Może zawołaj wszystkich na posiłek. Tak będzie najlepiej. Ale nie, bo oni znowu przylezą tutaj ta. No, chcę się ich pozbyć. Dlaczego one tutaj są? Przecież wyprosiłam ich. Psują mi tylko wszystko. Sim już wychodzi. No gdzie wychodzi, jak nie wychodzi? Wyproś ją. I zawołaj na posiłek. I tylko zostawia nam syf tutaj. Boże. Dobra, wypra- wyproś ją. Niech ona sobie stąd idzie. Ten talerz tutaj przełóż. Książkę tak samo gdzieś do kuchni się walnie, potem się posprząta. A dziecko nam płacze. Chodź, brat. Zmień pieluszkę. I kołysz. No, gdzie to? Tu. To miało być.
Dalej, siadać tu. No i wzięli wykwitne ciasto, mimo że przecież to jest takie <laughs> niedobre. Dlaczego wy w ogóle tutaj poszliście zamiast iść do, e, do jadalni? Ale wy jesteście głupie, naprawdę. Chociaż wy przynajmniej pogadasz z babcią. Więc są jakieś plusy. E, tutaj młody zajmuje się, czy młody stary zajmowała, zajmował się Włodzimierzem, a sam tutaj poszedł teraz jeść. Dobrze. O to chodzi. Musimy więcej spędzać czasu z rodzinami naszych y, małżonków, czyli żony i mężów, bo, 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 bo no mało się tutaj widują niestety. Zazwyczaj spędzamy czas tylko z rodziną y, Ratajów. I tak to wygląda. Ale jest jeden plus, posiadanie tylu synów. Słuchajcie, nazwisko przetrwa. Nie chcę, czy chcę właśnie, żeby byli to synowie, ponieważ chcę, żeby to nazwisko przetrwało. Nie chcę zmieniać na przykład y, mężowi nazwisko na Rataj, bo no nie podoba mi się to. To jednak jesteśmy tutaj dość konserwatywną <laughs> rodziną i, i chciałabym, żeby to jednak zostało tak, jak jest przyjęte zazwyczaj. Nie mówię, że to jest norma, tylko to jest po prostu tak jakoś tak przyjęte, że to żona przejmuje nazwisko męża, a nie odwrotnie, mimo że oczywiście takie przypadki jak na odwrót również się zdarzają, to jest też coś normalnego, ale jednak jesteśmy na tyle konserwatywną rodziną, że chciałabym, żeby to zostało tak, jak jest. Włodzimierz już ma urodziny? Boże święty, przecież... Aha, bo mamy krótkie życie, no tak. Ehm, chodź, Wacław. Ehm, podrzucaj i przytul. Czy tobie dzwonił telefon? To ci tu dzwoni. Gratuluję nowego... No przecież tu jesteś! Dlaczego tego mi nie powiesz w twarz? Karwasz twarz. Tu sobie Marian rozmawia z dziadkiem. Z Bogusławem. Ale z babcią też się przywitaj. Słuchajcie, może macie pomysł na dziewczynę do, um, do Mariana? Jeśli chcecie stworzyć mi jego żonę, to dajcie mi znać. Bardzo chętnie, e, bardzo chętnie wasze pomysły czy waszych simów wkleję do gry. Dobrze byłoby, gdyby to były całe rodziny, czyli na przykład właśnie rodzice, dzieci i tak dalej, ponieważ tworzymy rodzinę wielopokoleniową, a nie pojedynczych simów, dlatego staram się zawsze, żeby to jednak były rodziny, czy chociażby jeden rodzic i, i dzieci, czy dziadek, rodzice, dzieci i tak dalej, czyli taka rodzina właśnie z pokoleniami, nie tylko E, nie tylko po prostu jeden sim wziął się nagle z kapelusza, tak jak Bronisław się wziął. No, przyjechał niby do obcego kraju, tak? E, miał tam gdzieś matkę, przywiózł tam jego za-, zastawa po matce. Zastawa po matce spłonęła. Kurde, zapomniałam o niej w ogóle. Ehm, ty pewnie będziesz głodny, młody, co? Uciszaj może. Em, no i, i, i dlatego jeśli macie ochotę stworzyć dla mnie taką rodzinę, y, do gry, którą tutaj wkleimy, być może zrobimy również jakiś plebiscyt na żonę, y, to wtedy dajcie, dajcie mi znać, bardzo chętnie coś takiego z wami, y, przygotuję. No i to by było na tyle z naszej kolacji tak naprawdę, ona już się kończy. Y, czy ty przywitałeś się z babcią, czy nie? Przywitałeś się, to masz szczęście. Idziesz rozpalić ognisko. Dobra inicjatywa, słuchaj, miało to być w granitowych kaskadach, ale że nam nie wyszło, to... Co ty robisz? Gdzie spać wcześniej? Jest jeszcze młoda godzina. Specjalnie dałam ci w trakcie dnia, żebyś spała, żeby tutaj... O, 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 nasza tutaj mucia. Krówka, nakarm. Ale, no i miałeś rozpalić i co się stało? Nagle zwątpiłeś. To możesz opowiedzieć historię grupie. Może być w zaczarowanym wężu. Są tutaj jakieś inne, czy już wyszły te nasze goście? Nie ma już ich. Nie, czy są? Nie ma już. Szkoda, poszli sobie tak nagle. No trudno, tak nagle idą. No, Krystyna też idzie. Szkoda. Ale mamy talerze porozwalanych. No ale trudno. Wszyscy smutni, Jezus Maria. Sprzątnij to wszystko, moja droga, i pójdziesz do góry nakarmić yy, Włodka i pójdziesz spać. Nie będziecie w ogóle mogli w nocy spać, bo będzie wam cały czas wył. Śpi, yy, ty młody idziesz tak spać jak najbardziej. Yy, Franciszek również idzie spać. No miałeś iść spać, czemu nie idziesz? Ty mnie lepiej, babo, nie denerwuj. A tobie co znowu nie pasuje? No idźże tam. Te Sims są czasami tak głupie po prostu same z siebie. Ty w ogóle jesteś chory, widzę. No to tym bardziej sen ci się przyda. No bardzo głodny, majaczy. No właśnie, bardzo głodny. No idzie matka, już idzie, przestań płakać. Nie umrzesz, się nie bój. Jeszcze mi Sim z głodu nie umarł. Chyba że chciałam, żeby umarł. Do...
Dopiero co byłaś i specjalnie wyszłaś, żeby iść na imprezę. Wiesz co, jesteś po prostu niedobra. Nawieź krzak. Aha, ty byś chciała siku w krzakach. Mhm, ale wiesz co, Wacław, ty możesz iść... Czy ty masz dzisiaj wolne w ogóle, czy ty nie byłaś w pracy? Wolne dzisiaj, aha. Dzie- dziecko drogie moje, śpi. Wy wszyscy jesteście moje dzieci w ogóle. Tak się czuje wasza mama. Yy, czy jest posprzątane na dole? No oczywiście, że nie jest, bo dlaczego miałoby być, prawda? Dlaczego miałoby być posprzątane w tym domu? Czeka was jutro sprzątanie i to gruntowne, jak widać. Um... Chodź, Wacław, dalej. Tobie by się przydał w ogóle wieczorny jogging, ale jesteś już zbyt zmęczony, żebym cię katowała yy, bieganiem. A, kosz na śmieci muszę kupić. I pasta Primavera, żeby się nie psuło na dwadzieścia osiem minut, no trochę starczy. Dobra, mamy to. Mamy to! Dobra, dziecko śpi i wy też idziecie spać. No. Dobra. To tak, wszyscy idą spać. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No, co tu? Toż, co to? Helena. Helena, ty mnie tutaj nie denerwuj. Spać, a nie. E, tak, e, dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnych. Dajcie znać, co myślicie o żonie dla Mariana. On jest nastolatkiem. Ile w ogóle trwa takie... No. Ile w ogóle trwa wtedy taki... Wy, on już ma tylko cztery dni, więc musimy się pospieszyć z tą żoną, dlatego e, stwórzcie jakąś... E, może być już młoda dorosła, ta simka, e, bowiem ona i tak będzie młodsza od Mariana później w końcu ze względu na tę ciążę, więc to się wszystko zrówna. E, I pamiętajcie, wielopokoleniowa rodzina e, i simka. W takie, e, postaracie się dać takie rzeczy. Nie musi być w sumie o ubraniach, nie czepiam się, takie w miarę starodawne mogą być. Ewentualnie ja tam sobie coś tam trochę pozmieniam, żeby było nam bardziej klimatycznie. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!